Siemka, siemka.
Był to absolutnie zwykły dzień w The Roblox, czyli najlepszej grze przygodowej ever. Ej, jak się czujesz?
No dobrze, jak zacząłem grać w ten tryb, od razu wróciła mi chęć do życia.
Dokładnie, bo ten tryb to jest najlepszy tryb, jakikolwiek powstał. No, że jak powiem, wzorowały się na tym trybie takie słynne gry jak S C P Tajny Laboratory, yy, Minecraft <laughs> i wiele, wiele innych wspaniałych produkcji.
Dokładnie. Kuberta muszki.
Dobra, ten, panie, te, panie A B U, chodź na wyprawę, bo dawno nie byliśmy. Czas trochę powalczyć o honor.
Dobra. A mamy jakieś lepsze bronie? Czy mamy, czy dalej łudowe mam tylko?
Mam, mamy ten, ale musimy po prostu wydropić klucz. Tak mi się wydaje.
No ale jaką masz broń?
Następ...
Jaki masz mieczyk?
No ten drewniany Mieczysław mam, no a...
Dalej mamy tylko drewniane, a nie możemy lepszego zrobić?
Zaraz zobaczę. Może możemy. To tak, że
Możemy ten Iron War yy, Axe zrobić.
Iron War ten. Nie możemy, bo nie mamy Crystallized Iron. Nie wiem, jak się robi Crystallized Iron.
Aha.
Chyba że wiesz, jak się robi Crystallized Iron.
No chyba nie wiem. A to nie, ale nie da się jakiegoś gdzieś indziej nie ma tego miecza?
Ale ja na przykład... Ja, ja... Mam w ogóle jedno Crystallized Iron. Nie wiem skąd, ale mam. Crystallized Iron to się chyba... Ray Drop from Iron Rocks. To wypada... To jest bardzo coś rzadkiego, co wypada z rocksów. Chyba, no.
Tak?
No, Crystallized Iron wypada z rocksów, tylko jest bardzo rzadki. To dawaj pokopiemy, to dawaj pokopiemy.
No dobra.
Ej, to może uda się to zrobić faktycznie, bo to nawet nie jest takie drogie.
Ale w czym to jest, w Ironie?
Eee, nie, w, w stone'ach.
W zwykłych stone'ach? No dobra, możemy.
Tak, no tak jest napisane.
Widzisz, że respi się normalnie.
No.
Działa.
No. Co nie? Czyli ten Crystallized Iron to jest coś rzadki element, który wypada.
Dobra. Za follow piątka.
Po prostu masz jakąś chyba minimalną szansę, że wypadnie ci to z tego. Tak mi się wydaje.
Możliwe. Za follow piątka.
Chyba że to fake.
No nie wiem, póki co dwadzieścia cztery stone'a mi wypadło.
No, ciężko stwierdzić. Crystal Ray drop from Iron.
Do której godziny stream z Robloxa?
Nie, przepraszam, ja jestem upośledzony.
Nie wiem, zobaczymy. Żelazo.
Z żelaza to wypada.
No właśnie.
Ajajaj, ale to też jest, ale to jest rzadkie, jak sama nazwa wskazuje. Kurczę, no, co ja gadam, upośledzony jestem.
Jak tyle tego Irona w życiu wy wykopaliśmy i to by drepnęło tylko jedno, no to rzeczywiście może być to ciężkie do wydropienia.
Mm. O, to może być rzadkie, bardzo rzadkie. Szkoda, byśmy siekierkę mieli. Dobra, to idziemy z tym drewnianym, chodź. Z tym drewnianym idziemy.
No dobra.
Weź rzeczy do sprzedania i lecimy.
To nam zostało. Mm, ja to już wszystko posprzedawałem.
Dobra, no to lecimy. Kupiłeś marchewki kolejne?
Tak, tak, jedną kupiłem i posadziłem od razu. A typ tutaj, ten typ daje dużo fajnych rzeczy, może ma coś fajnego jeszcze.
Dobra, to lecimy, co nie? O, tutaj mamy Dedebila. Znowu się z nami spotykam.
O!
Dobra, chodź.
Dał nam klucz.
Zobacz. No wiem, że dał nam klucz. A zobaczmy, co tutaj oni.
Ale to jest ten sam klucz.
Bo oni tu sprzedają ten slime Instant Cake, to mieliśmy. Dobra, wejdźmy do, do portalu.
A, co jest? Nie możemy tu wejść?
Czyli to jest... Co to? To jest jednorazowy? Bez sensu.
A, no chyba jednorazowy jest, rzeczywiście.
No dobra, to kupmy.
A ja nie ma, nie stać mnie. Kupisz mi?
Dobra, zobaczę, czy będzie mnie stać.
Dobra, mam. Czym...
Wrócisz?
Nie to.
<laughs> Nie miecz.
Dobra. Mm. Nie mogę, bo masz.
O, kupił. <laughs> Dobra, możemy wchodzić.
No dobra, masz. Idziemy, wchodzimy.
Tak, tak, to się, to się zużywa.
No tak, dobra. I tutaj mamy ten. I pewnie można wydropić tutaj na przykład drugi klucz, który, wiesz, prowadzi cię gdzieś dalej, tak mi się wydaje.
No dobra. A nie, mogliśmy w sumie jedzenie wziąć, żeby się uleczyć, jak będziemy dostawać.
No, to po prostu musisz tak walczyć, żeby nie, nie życia nie tracić, co nie?
Kurde.
Tak mi się wydaje.
No, trzeba będzie. Dobra, bijemy slime'ów, ale najlepiej chyba będzie tych pingo-, pinkowych, czyli w sensie tych. O, no, ma jedzenie.
O, to weź, weźmy od niego jedzenia trochę.
Dobra.
Ja też wezmę trochę jedzenia.
Wziąłem jedzenie.
Jedzenie się przyda.
Kurde, ile on ma tych berisów.
No i dobrze, bo będzie jedzenie, jedzonko będzie. Bo to jest ciężka i, i, idziemy na ciężką wyprawę, więc dobrze, że ma jedzenie.
Dobra, no już wystarczy. <laughs> O kurde, slime!
Akurat z niego wypadło, więc dobrze się składa. Zbieg okoliczności jak zawsze.
<laughs> Akurat mu wypadło. Tak wyszło.
Dobra, zbieraj.
Oczywiście rozumiemy to.
Bo trzeba, ja sobie to tutaj dużo mam, co prawda.
Ile masz? O, za tobą!
Dobra.
Dobra.
Dawaj, musimy znaleźć, czyli musimy tutaj prawdopodobnie, z tego co tam widzowie kupili ten.
Ale tam jest chyba pinkowe, jest pink.
Czas na reklamę. Uuu.
Dawaj pink, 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 tu jest.
Ale to później, bo teraz wal-, jesteśmy na wyprawie akurat, nie mam jak wyjść z gry. I co, i co z niego wypadło?
Dawaj, Vito. No nie, ja nie dostałem.
Chyba zakosili wszystko, co nie?
No.
Chyba zakosili. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Najgorzej. O, niebieski!
Gdzie jest niebieski? Dawaj go na pyrę bierzemy.
Tutaj. <laughs> No ale zapieprzą nam, no.
No, zapieprzą. Za...
Ukradną.
Nie kradnijcie nam rzeczy.
No, dajcie, nie kradnijcie nam.
Mm, nic tego...
O kurde.
Nie ma.
No, kurde, wszystko okradają, no.
No, chyba się nie uda. Wszystko kradną tutaj. Widzowie nasi kochani, wszystko kradną. Co nie? No trudno.
A spróbujmy wejść do następnego portalu. Może, może tym kluczem wejdziemy.
A ty skąd masz ten klucz?
O, mam!
No ale to on chyba ci dał, co nie?
Co? Ale...
Bo ja nie mogę wejść.
Nie, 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 ale ja go miałem.
Nie, no bo podniosłeś go. A ja nie mam tego, ja nie mam tego klucza, no.
A mogę do... O kurde. A ja miałem dwa. Mogłem ci dać, gdybym wiedział.
No mogłeś mi dać, a wszedłeś do porta...
A może ten drugi ma?
Nie ma nikt. No niestety, będę musiał tu zostać na zawsze.
Dypiarz może ma. Kurde, szkoda.
No.
A to są jakieś bulbazaury.
O dobra, mam. Ktoś dał mi kluczyk.
Masz? O kurde, to są jakieś bulbazaury.
Dobra, wchodzę. O kurde, bulbozaury są faktycznie, to są jakieś potem mniejsze. Czy tutaj, czy tu jest skład złota? Poszukajmy.
Dobra, no w sumie poszukajmy tego złota.
Nie, widzę, że jest żelazo. Ale gdzieś ktoś mówił.
Może gdzieś na tych górc-, górkach.
No. Albo w jaskini.
Tutaj gdzieś w dziurze?
Chodź, idziemy do jaskini.
Tutaj nie ma dalej nic.
No to gdzie te złoto? Ktoś mówił, że jest ten. Może się zrespić, coś napisał.
A, może, ale nie musi.
No dobra, weźmy, porąbmy.
Dobra, spróbujmy, spróbujmy walczyć.
Porąbmy.
No.
Może nie walczmy jeszcze z bulbozaurami, tylko porąbmy to, co jest.
No dobra, okej.
Może się zrespi wtedy złoto.
Myk, myk, myk.
Dobra. Niszczymy. Porąbać i tak się przyda. O, typ ma złoto. O, typ nam daje złoto.
No dobra, ale to my chcemy też znaleźć złoto, żeby wiedzieć, gdzie jest.
No. O nie, i wypadła z wyspy.
Ej, ten bulbozaur mnie ugryzł chyba, on jest agresywny.
No, oni dużo H P zadają. Musisz uważać.
Myślisz, żebyśmy ich pokonali? Chyba nie za bardzo.
Można by spróbować.
To dawaj, pokonamy tego bulbazaura, dawaj go.
W dwójkę może damy radę. Dobra, dawaj.
Kurde, jaki jest silny. O, zabiłeś go.
O, tak?
Co dostałeś?
Zabi- ja go zabiłem?
Czy on go zabił? O, on go zabił chyba.
O, on go zabił.
Czyli nigdy się nie dowiemy, A B, co to się dostaje z bulbozaura.
No, bo wszyscy nas okradają cały czas.
No, niestety, nie ma łatwo. To jest jakiś bulbozaur. Dawaj, tego spróbuję pokonać.
Okej, wydobędę ten, wydobędę Irona.
Ja w ogóle nie wiem, czego trafiam, co nie? Kurde, ile on życia zabrał, no.
Ale uważaj, masz mało H P. No.
Masakra.
No właśnie nie widać, czy on dostaje obrażenia, czy nie. Chyba dostaje.
Nie wiem właśnie, szczerze mówiąc.
Kurde, jak bije. O, umarł. No nic też znowu ktoś, kurde, ukradł.
Mm. Niestety nic nie zarobimy tutaj.
No niestety, wszyscy nas okradają.
Mhm.
Dostałeś za niego jeden iron ore. Serio? Tam jednego irona za niego?
Ta? No to słabo.
Nie wiem, mi nie pokazało.
Dobra, poszukajmy tych złóż y, złota. Zobaczmy, czy tu faktycznie są.
Dobra, spróbuj może, chodź tutaj, może spróbujemy jednego zabić tak oddzielnie od nich.
Nie, bo silni są. Ja bym nie, nie dał sobie spokój. Skoro z nich i tak iron wypada, to bez sensu. Musimy znaleźć.
No to rzeczywiście słabo.
No, sprawdźmy, czy są tutaj złoża złota. Wiesz?
No, przydałoby się ogarnąć złoża złota.
Róbmy na razie takie zwykłe rzeczy. Zobaczmy, czy się zrespi w końcu złoto, bo ja chciałbym zobaczyć, czy to fizycznie jest w ogóle możliwe, bo jeszcze nie widziałem.
No podobno... O kurde!
No ja wiem, że ty masz złoto, ale się pytam, skąd on wypada, gałganie.
Chciałem, chciałem Bulbazaura wydobyć. <laughs>
No, wiesz, to, że gość tam wyrzuca złoto, to nie znaczy, że tu się respi, co nie?
O, no kolejny wyrzuca złoto.
No, w sensie, no spoko, tylko gdzie to jest?
No właśnie.
Ja chcę fizycznie na oczy zobaczyć złoto, bo mnie... Ja się... O, jest! Zespiło się, zobacz!
Tak?
Tak, jest. Nareszcie, faktycznie.
O, jest! Rzeczywiście.
To jest chyba, nie wiem, to jest chyba jedna grudka, która się respi na tysiąc lat, co nie?
Boże, jak się to długo wydobywa.
I ma się ile tam raptem?
O.
No i ma się tak trochę niewiele tych orów, co nie?
No ja mam ogólnie dziewięć.
Dostaje.
Na tyle ile ze zwykłego.
No.
Nie lepiej kupić totemy?
I to jest jedyne miejsce, widzowie, gdzie, gdzie wypada złoto?
A jest totem golda?
No.
A nie ma innego portalu kolejnego?
Proszę, niech tutaj czaty niech się wypowiedzą. Czy to jest jedyne miejsce, gdzie wypada złoto? Czaty, wypowiedzcie się. Tak. Ja pierniczę, to to jest... To te złoto to jest taki larytas mega.
Zawalone.
No.
No.
Jeśli to jest jedyne miejsce, gdzie wypada złoto, to ja cię kręcę, to jest ten.
O, jest kolejna grudka złota.
No, koło dinozaura się zespiła.
No.
Ale tu jakiś Stefan z- mi podpierdziela już.
<laughs> Dobra, ja wydobywam golda.
Myk, myk.
No.
Dobra.
Dobra, czyli złoto się respi, ale to będziemy musieli, kurde, to chyba musimy trochę tego nazbierać chyba, tak mi się wydaje, wiesz?
Kurde, jakby z tych bulbazaurów przynajmniej powypadały te y, złota.
No, a z nich też nie wypada złoto, więc nich jak się nie opłaca za bardzo atakować, szczerze mówiąc.
Szkoda.
O, tam, tam znowu, tam tutaj złoto wypadło, na tym polu wypadło znowu złoto, ale za, zakosili.
A ty teraz jesteś na Discordzie czy TeamSpeaku? Może tutaj cały czas wypada. A, no dobra.
No.
Wracamy? No to w sumie nie ma czego szukać tak naprawdę.
Ile masz tego złota?
Eee, złota mam dwanaście.
dwanaście, to może, no nie wiem, tak dwanaście, ja mam cztery, to jest razem szesnaście, to jeszcze może cztery te znajdźmy i możemy Fireland, żeby mieć dwadzieścia równe.
Gramy na TeamSpeaku. No dobra. Oni mają mało H P. Może ktoś któryś zginie. O, typ mi rzucił dwie sztabki.
Dobra, to jeszcze dwie znajdźmy i możemy Fireland i wracamy do bazy.
Dobra.
Ale jeśli tutaj się pozyskuje złoto, to naprawdę bardzo rzadki ten. Ktoś napisał, że jest szansa z tych potworów. Że z tych bulbozaurów też złoto wypada. O kurde, ale to chyba musimy mieć lepszy ten, lepszą broń, tak mi się wydaje.
Tak? Mhm, ta, trzeba ogarnąć lepszą broń.
No.
Kurde.
Dobra, dawaj, jeszcze dwie te.
Trzeba to wydobywać, no. Liczyć na to, że się zrespi.
No. Ta, trzeba wydobywać po prostu to, co jest i liczyć na to, że się za na nowo respi. No, powiem ci, że to jest ciężki. O, tort dostałem od typiarza. Dzięki za tort, no. Miło z jego strony.
O! Wyrzucił mi jeszcze jednego golda. Typiarz.
Dobra, czy jeszcze jednego golda brakuje?
O! Rzucił mi carrot cake.
No właśnie, ja też ci rzucił.
No. Jeszcze jeden carrot cake. To się da sprzedać? Może upylimy <laughs> będzie. Będą pieniądze.
Dziękuję ci za ciasto. Ciasto jest najlepsze.
Dzięki, waflu. A cześć, cześć.
Dobra, gdzie tu jest ten? Bladii, lubisz R P G? No i aha, że lubię, co nie? Zależy chyba jakie też. Nie no, złoto to...
Dobra, wydobywaj tam.
Dawaj, jeszcze jedno złoto potrzebujemy. Gdzie jest złoto? Co nie, w ogóle jaką koszulkę ma ten gałgan?
A jedno złoto.
Weź się nie ruszaj się.
Ile masz złota?
Nie mogę spojrzeć, jaki ma.
O, jest, wydob-, jest, jest, jest.
Dawaj, zrobimy te złoto.
Dobra, mam.
No i mamy, klasycznie. Dobra, good, możemy wracać do bazy. Co nie?
Dobra, ile masz? Za piątka.
Pinokio się rusza jak popielnik zielony, ja chciałem przeczytać jego koszulkę. Niestety nie jestem w stanie przeczytać. No trudno. Coś tam z piesem w każdym razie ma. No dobra, no to co? Wychodzimy stąd.
Um.
Psiu. No. Siema w każdym razie orzełów. Oczywiście, że lubię R P G. Dobra, to przechodzimy przez tą strefę, przez żelkowo. Dawaj, do bazy. Do bazy! Szybko!
Dobra. Ja sobie posadzę więcej marchewek.
A ty już się teleportowałeś, tak? A ja...
Tak, tak, tak. A czy nie, to, e, zwizytowałem cię po prostu.
A... No a jak debil ja idę ten. <laughs> Jak debil ja lecę ten no, e, przez drogę.
<laughs>
Dobra, gałgany. Widzisz, te drzewa złote nie rosną w tych miejscach tutaj, jak posadziłeś. Sam zrąbanko. Potrzebują miejsca. Dobra.
Nie rosną?
Mamy, mamy złoto.
A, no tutaj może tak.
Co właściwie można zrobić ze złota? Na pewno e, są tutaj te gold, e, Gilden Steel Rods można zrobić.
Mhm.
To są takie najlepsze już chyba rzeczy.
Tak, to już są takie the best chyba. Tylko niestety, żeby zrobić te Gilden Steel Rod, dwadzieścia golda, potrzeba dwadzieścia tych takich, po prostu dwadzieścia golda przetopionych.
Chowam iron do skrzynki, w sensie nieprzepalony i golda też ci chowam, a nie mogę reszty schować. Kurde. Idę sprawdzić, czy te carrot cake'i można sprzedać. <laughs>
Gilden, a co się z tego Gildena robi? A, Gildena się na przykład młot robi. I tylko młot, czy coś jeszcze się robi z Gildena?
O, red flower.
Młot, młot, młot można zrobić z tego Gildena, jakbyś miał.
To się...
Mm, ale to też, wiesz ile, wiesz ile tu rzeczy są? Jakie tu rzeczy są, A B?
Jakie?
Żeby zrobić Gilden Steel Pickaxe, czyli najlepszy łom, to potrzeba sto golda.
Hmm. O kurde, no to jest przerąbane.
No, sto golda trzeba. To jest wyprawa ten. No dobra. No nic, musimy to ten. Ja proponuję w takim razie, byliśmy już na wyprawie, skupić się na rozwoju, żeby więcej hajsu mieć.
Hmm.
Bo jak będziemy mieli więcej hajsu, to będziemy mogli sobie pozwolić na więcej rzeczy.
No ja kupuję kolejne karocy.
Będziemy mogli też rozwinąć naszą infrastrukturę tego. I tego, no te wszystkie, te wszystkie te transformatory.
Kurde, nie da się tego położyć. Dalej mi nikt nie napisał, jak grape'a się, kurde, sadzi. A nie sprzedałem oniona, kurde. Dalej mi nikt nie powiedział, jak grape'a się sadzi. Nie, każdy to dropa, a nie mam pojęcia, jak to się sadzi.
Ej, to jest chyba Industrial Smelter. To jest chyba smelter, czyli piecyk, co nie?
No tak.
To patrzcie, jest Small Furnace, tak? Smelter to jest piecyk, to dobrze myślę?
Pinky Sticky Gear. Mam, potrzebujemy aż trzy, a my mamy tylko ten zielony chyba jeden. No mamy Green Sticky Gear tylko jeden.
Ej, ale zobacz.
To, to ze slime'ów wypada.
Ale zobacz ten, co nie? Zobacz, tu Pinky Sticky Gear skąd wypadają?
E, z, ze slime'ów tych różowych.
Mhm.
To nie jest łatwe.
Ale ten Industrial Smelter to ja bym zrobił, bo to będzie dobre. Steel Rodsy, to czyli potrzebujemy osiem Steel Rodsów, a Steel Rodsy to jest osiem, czyli dwadzieścia pięć. Żeby zrobić osiem, to potrzebujemy dwieście, dwieście ironu potrzebujemy.
O kurde, dwieście ironu.
Musimy więcej, musimy więcej zrobić po prostu tego, więcej, no, totemów.
Totemów, o kurde.
Mhm.
Co się wydarzyło? Masz? A ja mam tego grasa.
O. Dobra, to ja zrobię więc większe też pole.
Mhm. Dobra, co chciałem zrobić? Chciałem schować y, iron. Masz trzydzieści... Kurde, w sumie wezmę ten iron i, spró- i poprzypalam.
Musimy mieć yy, dwieście ironu.
A?
Czyli musimy więcej ironu mieć, krótko mówiąc.
Kurde. Ale przewalone, no to trzeba będzie dużo, dużo ironu przerobić teraz.
No. Czyli musimy mieć dodatkowe totemy ironowskie, wiesz?
Bo na to wychodzi.
Dobra, czyli więcej ten. Ja tu se pole powiększę, żeby mieć na takie rzeczy. No, tak mi się wydaje, że zrobimy tu po prostu wielką tą.
No. Powiem, że jest tego ogrom do robienia.
Ile kosztuje totem z ironem?
Nie pamiętam, ale też jest drogi.
Mm, a chyba że marchewkownię rozwiniemy, co nie? Też jest taka opcja.
No jest.
No. Idź, sprzedałeś ostatnio marchewki? Jakie tam zebrałeś?
Tak, tak sprzedawałem.
I co? Dużo wyszło?
No kupiłem ko-, no osiem. Wziąłem, sprzedałem i kupiłem kolejne marchewki jedne.
osiem. Czyli dwadzieścia pięć od marchewki dostajesz, a masz ile ich aktualnie? dziewięć?
E, no osiem, by-, teraz jest chyba dziewięć.
Czyli jeśli będziesz miał powiedzmy dziesięć, czyli dostajesz...
Nie no, chyba jest mniej, ale po prostu się akurat wtedy zebrało. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem jest dokładny, ale to po prostu się zbiera do totemu.
Mhm.
Piątka, dzięki za follow. Plus jeszcze oniony mamy i ten onion totem. czterdzieści jeden żelaza wkładam ci do skrzynki. Nie, nie mogę więcej niż trzydzieści włożyć.
Dobra.
Piątka, dzięki za follow.
No dobra, to i tak będzie dużo rąbanka, bo niestety to trochę będzie trwało.
Um.
Dobra, a no tutaj gałgany mówią, że reklamy kupili. No, masz rację, macie rację, Myśl, bym przegapił. A jak to się mówi, reklamę kupioną na Twitchu trzeba z przetegować.
Się mówi reklamę Sprawdzam, czy w ogóle warto jest robić te dżemy i tak dalej.
No.
Zupy jakieś.
Nie wiem, szczerze mówiąc, czy warto.
Bo to też można sprzedawać.
I sru, reklama poszła dla dziewięciu procent ludności. Elo, elo, legenda Skrillów.
pięć procent.
No. Mogę wam dać sticky gearsy.
Pięć.
Uuu, nice. Dobra, aktualnie czego potrzebujemy? To bardzo dużo ironu.
O, już mamy osiem. Wydropiło troszkę, jak podnos-, podniosłem.
Tak? To dobrze, to muszę podnosić lepiej.
Mhm.
Ja nie wiem, po cholerę ty ten. Na razie tego totemu używasz. Mi się wydaje, że aktualnie...
No i tak większość podnoszę. Dobra, idę posprzedawać.
Dobra, idź posprzedawać. Dużo ironu by się przydało.
Jak tam wytrzymujesz? A jeszcze wytrzymuję.
No, a to nie jest łatwo. Najlepiej przetopiony iron oczywiście, a nie taki w złożach.
Ktoś w końcu wie, kurde, jak się ten... E, jak się sadzi grejpy?
Grejpy się chyba nie da sadzić, tak mi się wydaje.
No to po co są te seedsy?
Nie wiem. No.
Nie wiem, jak to się mówi. Uuu, wezmę, dzięki. To się przyda na drobne wydatki.
Dobra.
Dobra, mamy trochę tych ironów, stick.
Można teraz robić bread, można robić chleb i jakiś yy, dżem.
Dobra, to też się przyda. No, wolałbym przytopiony, szczerze mówiąc, no ale dobra, wezmę. Bo taki to ten.
Zaraz zobaczę, ile kosztuje totem.
Co tam ciekawego? Koal nie potrzebuję, co ty, koala to mam od tego, tyle ile, że łopanie.
Tomato. W ogóle klej jeszcze jest jakiś totem.
Szkoda gadać, co nie? No.
Nie ma innych totemów takich do złota na przykład.
Uuu, to się przyda. Uuu. Pej, pieniądze ludziom tu wypadają, dobrze.
Kurde. O.
No, to ten, wezmę, przyda się, no.
Tu jest jaka szkoda.
Ja cię kręcę, jakiś zbieg okoliczności i znowu pieniądze wypadały. Kurde, rzucili się jak na mięso, ja tego nie mogę podnieść, co nie?
Ja wszystko kradnę.
No, to dobrze, przynajmniej ty, co nie? Bo ja to, to powiem ci, że tutaj cały czas coś mi pozabierawał. Gdzie to w ogóle pokazuje mój hajs? Gdzie to jest mój hajs jako tako?
Prawy, w prawym rogu.
Prawym, jakim prawym logu?
Musisz sobie włączyć te...
Trellis?
Albo tabem po prostu, naciśnij tab.
Trellis? Co to jest trellis? Hmm. Co mówisz?
Mam dziesięć tysięcy ogólnie. <laughs>
Gdzie to jest napisane?
Pod tabem. Tab naciśnij.
Czyli co, ja mam tylko trzysta?
No, masz trzysta. No ale możesz, bo ty otwierasz te worki, musisz otworzyć sobie u bankiera.
A, bo to trzeba otworzyć. Jak to się otwiera?
O bankiera. O kurde, ktoś tu też wyrzuca stówki jeszcze.
Kumam.
<laughs>
Dobra, to ja to otworzę sobie. Czyli jak to się otwiera u bankiera?
No sell po prostu musisz tą daną tą.
A, faktycznie.
Jak masz te dwa tysiące, to sell musisz wziąć.
O kurde, faktycznie.
Dobra, to teraz kupuję sobie dużo marchewek.
I teraz pokazuje, że mam sześć tysięcy. Dobra, to marchew, właśnie, marchewki inwestujemy.
Kurde, mogę kupić dwadzieścia marchewek.
No właśnie, no to mówię.
Bierzemy?
Nie, nie, marchewki, bo te inne się nie opłaca, a marchewki się opłaca.
Dobra, biorę dwadzieścia. Biorę dwadzieścia marchewek. Tak.
Dawaj marchewki kupujemy, ile się da.
Dobra, ale już chyba wystarczy, wystarczy już chyba.
Ile kupiłeś?
dwadzieścia.
dwadzieścia? Ziom. Nie starczy.
Kurde.
Marchewki trzeba... Nie, no my kupujemy.
To się nazywa biznes. Dobra, będzie pie- będą pieniądze teraz.
No dobra, kupi kupimy marchewki, będziemy mieli biznes marchewkowy.
To jest inwestycja.
Dzięki mar...
Jest specjalna rzecz do sadzenia w craftingu grapów. Aha.
Co mówisz?
Ktoś pisze, że jest specjalna rzecz do sadzenia w craftingu grapów.
Tak, ja wiem chyba o co chodzi. Patrz. To chyba o to chodzi, bo to coś takiego dostałem.
No.
I bo obawiam się, że to może być coś takiego. Patrz, o coś takiego, o.
Aha, no tak.
Nie, no, bo to jest takie plącze, wiesz?
Czekaj. Tak, działa.
A co ty zasadziłeś?
A no grejpy to, to są te, to są wino, e, kurde, no, no winorośle takie.
Co to jest? A ono jest drogie? Dużo daje?
E, no chyba się tam sprzedaje za dwadzieścia dwa.
No to gorzej niż marchewki.
Ale mam jeszcze sześć, ale mam jeszcze sześć takich.
No ale to musielibyśmy te zrobić. W sensie to się da zrobić te winogrona da się zrobić ten.
To są winogrona te takie.
Patrz, ile mamy teraz marchewek. Klasa. Wiesz co, te winogrona da się zrobić po prostu w warsztacie. O, zobacz. Za trzydzieści bird wood i ten tall glass.
Za ile? A, widzę. A, bo to potrzebujemy ten, potrzebujemy drzewa, no.
Specjalnego drzewa.
A i ten tallgrass.
Ale to mi się wydaje, że teraz...
W końcu do czego się ten tallgrass przyda? Piątka, dzięki za follow.
No, ale teraz mi się wydaje, że jak mamy ten marchewki, to my w marchewki lecimy.
Piątka, dzięki za follow. No, teraz już tak.
No.
Ale te grape'y też są spoko.
Tak, tylko że trudniej, wiesz, to trudniejsza produkcja ich jest ogólnie. Tak mi się wydaje.
No ale gdzieś można ustawić zawsze tą produkcję po prostu.
No, a marchewki... No patrz, ile mam marchewek już? Raz, policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na osiem, na dziewięć, na dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści.
Mm, dużo. Z dwadzieścia siedem. dwadzieścia osiem chyba, albo dwadzieścia siedem. Co? A, bo ty jeszcze kupiłeś, dobra.
Tak, czterdzieści marchewek mamy, czyli z jednej plantacji, jak czterdzieści, no to tysiąc, tysiąc golda z jednej plantacji leci.
Ja pierdzielę.
Z jednej sprzedaży, bo po dwadzieścia, no to jest bardzo dobrze.
O kurde. Plus jeszcze, jeszcze jest szansa na więcej tego od razu, z, jak się podnosi.
No, więc ja ci powiem, że jest ładnie. I zbieramy marchewki, sprzedajemy to, kup-, kupujemy potem totem żelaza. Kolejny się przyda, bo dużo żelaza niestety potrzebujemy, żeby zrobić ten lepszy piecyk.
Ja przepalam cały czas żelazo.
No. Dobra, to... To ja ci do, wiesz co, ja ci do skrzynki włożę. Żela-, a to tylko po trzydzieści można.
No właśnie mówię, po trzydzieści. A ile potrzebujemy tego żelaza?
dwieście.
O kurde, to mam pięćdziesiąt trzy.
No to jeszcze za mało.
Teraz już pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt dziewięć.
Dobra, jakby co w skrzynce masz pozostałe, to możesz je wziąć, w tej małej skrzynce możesz wziąć i przetapiać, dobra?
A, bo ty masz nieprzetopione.
No.
Um, a w małej, dobra.
W małej skrzynce, jakby co. Małej, w małej. Dobra, tu trochę ten placyk rozbiję.
A kurde, ile ty tego masz.
No jest, jest, ale wiesz, to jest biznes.
Mm, kurde, będzie stał, będę stał i przetapiał.
No niestety, to jest czasochłonne gówno, ale takie są prac, taka jest, taka jest praca w Roblox.
Super. No, praca chłonna.
Niedługo pracochłonna, ale jaka satysfakcjonująca, kiedy nasza farma zostanie nareszcie rozbudowana perfekcyjnie.
I gówniana. <laughs>
Ta gra prawdopodobnie ma wiele...
Ups. Eee, właśnie, co się stało?
Co się dzieje? Co się stało?
Rozbiłem workbench i jedno tą. E, przypadkowo, bo kurde, nie wiem, jakby samo mi zaczęło kopać.
To postaw. Dobra, trudno, nic się nie stało, wybaczam ci.
No.
Po prostu postaw to z powrotem i będziemy udawać, że nic się nie wydarzyło.
<laughs> Dobrze.
Przymrużę na to oczy jak zwykle. Na twoje ustępstwa, na twoje mikroprzestępstwa. Przymrużę na to oczy.
Mhm. Rozumiem.
Patrz, jakie mamy pole tutaj. Tutaj jak to rozłożysz, to całkiem sporo będzie można tych totemów powytegować, tak sobie myślę, wiesz?
Na pewno.
No. Bo ja powiem ci, że ja bym te... Kurczę, bo zobacz, te drzewa nie rosną, kurczę, no ja nie wiem po prostu.
No to możemy oddzielne miejsce, gdzie będzie rosło. Po prostu postawić jeden pojedynczy gras. I na tym posadzić drzewa.
Chyba tak będzie trzeba robić po prostu, bo muszą mieć jakieś takie odległości między sobą, tak mi się wydaje, wiesz? Chyba tak będziemy robić, że ten...
Hmm?
No, że po prostu trochę takie pojedyncze grasy zabrać stąd. Że poczekaj, zabiorę kilka grasów. Bo to potrzeba... Dużo miejsca potrzebują te drzewa, wiesz? I chyba...
No tak.
No, będzie trzeba to tak... No, czyli na przykład wziąć gdzieś, nie wiem.
Kurde. Długo wszystko przepala. Ja ogólnie też bym odcinek kończył, bo dwadzieścia sześć minut mamy.
No długo, długo. No, już, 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 tylko jeszcze... O. O, tutaj.
Jeżeli tak wytnę, to kurde żelazowanie, bo to jest żmudna praca.
No dobra, no to tym akcentem kończę odcineczek. Elo!
Cześć, cześć!